Cześć, Matma za szybką, zadanie dwa jedenaście. Wykaż, że liczba, i tu mamy cztery liczby, i mamy udowodnić, że no, są podzielne albo są wielokrotnością danej liczby. No dobra, to zacznijmy od przykładu A. E, przykład A, e, pięć do trzynastej plus pięć do czternastej plus pięć do piętnastej i ona ma być podzielna przez trzydzieści jeden. No, żeby wykazać, że ta liczba jest podzielna przez trzydzieści jeden, musimy doprowadzić do takiej sytuacji, żeby, żeby doszło do iloczynu. Jeden z czynników tego mnożenia był liczbą podzielną przez trzydzieści jeden, czyli, czyli po prostu trzydzieści jeden. Więc no dobra, to zacznijmy od tego przykładu A. Mamy pięć do trzynastej, czternastej, piętnaście, więc wy, wyciągamy przed nawias pięć do trzynastej. I co nam zostaje? Z pięć do trzynastej zostaje nam jedynka, z pięć do czternastej nam zostaje pięć do potęgi pierwszej, a z pięć do piętnastu zostaje nam pięć do potęgi drugiej. No i lecimy dalej. jeden plus pięć to jest sześć, pięć do drugiej to jest dwadzieścia pięć. Czyli mamy pięć do piętnastej, do trzynastej. Czemu ja tutaj zrobiłem? Czemu ja tutaj zrobiłem? Wróć. Ma być pięć do trzynastej. Czyli pięć do trzynastej razy sześć plus dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden. No i dowiedliśmy, że ta liczba pięć, o tutaj ta pierwsza liczba jest podzielna przez trzydzieści jeden, bo mm, no dzieli się przez trzydzieści jeden. Wszystko, co jest przemnożone przez trzydzieści jeden, to też się da podzielić przez trzydzieści jeden. No dobra, to lecimy pod punkt B. Tu ta liczba trzy do dwudziestej piątej plus trzy do dwudziestej szóstej plus trzy do dwudziestej siódmej i plus trzy do dwudziestej ósmej ma być podzielna przez czterdzieści. No to tak samo wyciągamy przed nawias to, co możemy, czyli mamy trzy do dwudziestej piątej. trzy do dwudziestej piątej. I co nam zostaje? Jedynka dodać trzy do potęgi pierwszej, dodać trzy do potęgi drugiej i dodać trzy do potęgi trzeciej. Czyli mamy trzy do dwudziestej piątej i co nam z nawiasu zostaje? jeden plus trzy to cztery, Eee, plus dziewięć, dobra, zapiszmy sobie cztery plus dziewięć plus dwadzieścia siedem, to jest trzy do dwudziestej piątej razy cztery, dziewięć, trzynaście i dwadzieścia siedem to jest trzydzieści, czterdzieści. No i czyli mamy razy czterdzieści, czyli dowiedliśmy, że liczba, ta liczba jest podzielna przez czterdzieści, bo czynnikiem mnożenia jest czterdzieści. Dobra, teraz podpunkt C. W podpunkcie C mamy liczbę, która ma być, mamy wykazać, że jest wielokrotnością liczby czternaście. No dobra, to zapiszmy sobie tą liczbę. cztery do potęgi dwa tysiące osiemnastej plus cztery do potęgi dwa tysiące dziewiętnastej i plus cztery do potęgi dwa tysiące dwudziestej. No i ma być wielokrotnością liczby cztery, czyli jeden z czynników mnożenia musi być liczbą, musi być e, czternastką. No dobra, to zaczynamy. No podobnie jak w tym poprzednim e, przykładzie, e, co byśmy musieli zrobić? Musielibyśmy wystawić przed, e, przed nawias te cztery do, e, do potęgi dwa tysiące osiemnaście i co nam zostaje w nawiasie? jeden plus, plus cztery i plus cztery do potęgi drugiej. Yy, dobra, czyli mamy tak cztery do potęgi dwa tysiące osiemnastej razy dwadzieścia jeden. No i co nam to dało? No i niewiele nam to dało. Nie mamy tutaj, no, nie mamy tutaj czynnika w postaci czternastki, więc trzeba byłoby spróbować tak przekształcić to wyrażenie, żeby, żeby ta czternastka się pojawiła. Czternastka. Czternastka po, pojawi się, jak ją przemnożymy na przykład przez co? Czternastka to na przykład jest dwa razy siedem. Teraz tak, czy te dwadzieścia jeden możemy na dwa bez reszty nie da rady. No dobra, ale możemy sobie pożyczyć czwórkę z tej potęgi, czyli możemy to zapisać w ten sposób, że to jest cztery do potęgi dwa tysiące siedemnastej razy cztery do pierwszej, no bo przy mnożeniu wykładniki dodajemy, czyli to ten zapis jest poprawny, razy Eee, trzy razy siedem, tak? No trzy razy siedem to jest dwadzieścia jeden. No dobra, czyli przepiszmy to sobie dalej, czyli mamy cztery do potęgi dwa tysiące siedemnastej. No i teraz jak tą czwórkę do pierwszej możemy zapisać? Możemy zapisać ją dwa razy dwa razy trzy i razy siedem i to się równa. No i znowu cztery do dwa, ee, cztery. cztery do dwa tysiące siedemnastej potęgi. I mnożymy najpierw tą dwójkę z tą siódemką, czyli mamy razy czternaście razy dwa razy trzy, bo to nam zostało dwójka i trójka. No to mamy cztery do potęgi dwa tysiące siedemnastej razy czternaście razy sześć. No i my mieliśmy do, o, dowieść, że ta liczba jest wielokrotnością liczby czternaście. Czynnikami tego mnożenia jest czternastka, czyli dowiedliśmy tego, że ta liczba jest wielokrotnością liczby czternaście. No dobra, to ostatni przykład D. Przykład D. Zapiszmy go sobie sześć do dwudziestej plus trzy razy sześć do dziewiętnastej minus cztery razy sześć do osiemnastej i ona ma być, ta liczba ma być wielokrotnością liczby sto. No dobra, to wyłączmy sobie przed nawias, bo tu widzimy, że jest mnożenie, tu jest mnożenie sześć, sześć, osiemnaście, dziewięć, sześć do osiemnastej, sześć do osiemnastej. No i co nam tutaj wychodzi? Mamy tak, sześć do osiemnastej, czyli mamy sześć do drugiej, czyli mamy sześć do drugiej, potem mamy dodać trzy razy sześć do pierwszej, czyli tak, i odjąć cztery razy jeden. Ok. No i co nam z tego wychodzi? Mamy sześć do osiemnastej. Yy, dobra, trzydzieści sześć plus osiemnaście odjąć cztery, czyli mamy sześć do osiemnastej i trzydzieści sześć, osiemnaście to jest pięćdziesiąt cztery minus cztery, czyli mamy pięćdziesiąt. Czyli mamy pięćdziesiąt, a my mamy znaleźć czynnik, który będzie setką. No to zróbmy sobie sześć do siedemnastej razy sześć, o, do pierwszej, bo tutaj przy mnożeniu dodajemy, czyli mamy sześć do osiemnastej, czyli mamy razy sześć razy pięćdziesiąt. No i tą szóstkę, czyli mamy, to się równa sześć do siedemnastej razy dwa razy trzy, bo to jest ta szóstka, razy pięćdziesiąt. No i jak teraz przemnożymy sobie tą dwójkę przez tą pięćdziesiątkę, to mamy razy sto i razy trzy. No i mieliśmy udowodnić, że liczba, e, że liczba sześć do dwudziestej i tak dalej jest wielokrotnością liczby sto i tutaj jednym z czynników mnożenia, przekształcenia tej liczby jest setka, więc udowodniliśmy, e, że to jest sześć do siedemnastej razy sto razy, razy trzy. No i to by było na tyle. Dzięki.